Siemanko widzowie, z tej strony Magnus trzysta dwa i gramy sobie w Brawl Starsa. Tak. Ojej. Dzisiaj może będę miał taki ten, bo mnie dzisiaj trochę głowa boli, ale się specjalnie dla was poświęcam, moi kochani widzowie. Dobra, trochę odwalam. Tu, tu. No jaki spocuch. No. Zmykaj. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Bardzo dobrze, Tik. Moje krew. No. Teraz dosłownie moje krew, bo cię ukradłem. Ojej. No. Widzę, że całkiem wam się podoba chyba to nagrywanie. Brawl Stars. Aha. No nie, nie to. No nie! Pod Boga. No fajnie, dobrze, że nie nad Boga. No ale dobra, wbiliśmy sobie te dwa, ten. Otwieramy jutro sto star dropów darmowych, widzowie. Ile do odebrania? O szlak. To ja mam tarę za darmo. Dobra, może nam się uda wbić, widzowie. Wow. No, może, sorry, że będę może jakoś mega gadał, ale to po prostu ten, stara, postaram się utrzymać te nasze daily. Póki jeszcze trwa. Dobra, siup. Kefir. No. Tylko spróbuj. Ja tak pierwszy teraz. Oj, ty chyba nie wiesz, co, co robi. No nie!
No, te malusieńkie kruki. Dobra. Co my tutaj mamy? O, Star Drop. Bardzo rzadki, fajnie. Nie obchodzi mnie to. Coś tam odblokowałem. Mm, no. No to myślę, że będę nagrywał Brawl Starsa, bo to właściwie jedyna, co, nie, to, bo to właściwie jedyna rzecz, na jaką pamięć mojego telefonu może mi pozwolić. W ogóle jeżeli tego Squeaka wbije na dziesiątą rangę, no to będę miał wszystkich zadymiarzy powyżej dziesiątej rangi. Uhu! Teraz będziemy wbijać piętnastą. Widzowie moi. No i git, rozwalony. Nie, nie lubię nic. Jak mnie zabierz, jesteś gejem, jesteś czarnym gejem! No, wyjaśnij go tam, proszę. No i dziesiąta ranga, bardzo ładnie. Kurde, na rosie mam słabo. Dobra, wlatuje ros rosa. Z drzew albo z trawy, taka ładna rosa. Yy, kogo tam mamy? Na górze jest Shelly. To my sobie pójdziemy na dół. Albo nie. Pójdźmy na górę, bo tu mam skrzyneczki. Siup. No. O kurde. Do tej szelki z gaci wolę nie podbijać. O, znalazł się Harry Potter. No, a ty to mnie nad Mortis nie wkurzaj. Bo jestem taki... Jestem toksik. Chyba nikogo nie ma. To sobie zbiorę. Pupsik. Git. Jak sprawdzisz krzaki, to cię zabiję. Proszę. No, walka życia po prostu. Dobra. Czekam na tego Gandalfa.
You grow, girl.
Juhu, wygraliśmy. Wait a minute, wait a minute, wait a minute. No kurczę.
Hello, hello, hello.
Hej, hej, hej. Dobra, zagrajmy sobie jeszcze trochę rundek solo, bo jednak najbardziej lubię solo. Bo now I gonna solo, solo. O kurde, ile skrzyneczek. Widzowie, lecimy od razu tutaj.
Hello, hello, hello.
Tylko kurde, jest dwóch El Primo i to jest moja szara reakcja na tą informację. Okej. No. No kurde! Ale ta Penny jest głupia.
Pedals to the metal.
Ale ta Penny jest głupia po prostu. No tych rankingowych nie mogę, bo nie mam nikogo powyżej tej ranki. Ja nie mogę. Dobra. To było słabe, przyznam.
Hello, hello, hello.
Mm.
Hello, hello, hello.
Cześć, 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 cześć. A to co, szczęście szuka w tych krzaczorach? No właśnie. Okej. Widzowie, słabo to rozegrałem. Palec mi zasłonił, nie wiem, czy mi tutaj wyszło. Ej. Halo? Idziemy do szelki spod butelki.
Leave me alone.
Juhu! Dobra.
I rose to time to take care of the weeds.
Ładnie wygraliśmy. Może zmieńmy sobie. O kurde, ale podskoczyła. Paweł Jumper normalnie. Spoko, jest spoko, lecimy. Hashtag nerf Poco. Pff, widzowie, zapamiętajcie sobie. Poco do, do znerfienia. Kogo mi tutaj los podarował? Proszę, by nie Colta. Dobrze, tą parówę.
No i git. Zaarkujmy. Żal, tylko ma zasięg. Tak? Spróbuję jeszcze raz być taki mądry, że ci nogi połamię. Dobra. Jak sprawdzisz te krzaki, to cię łamię po prostu. To cię łamię na miejscu. Ale dwa jedenaście. To nie może tak być, nie? O kurde. Ha, łatwo, widzowie. Łatwiutko. No. Dobra, wbijamy szybko. Wbijamy szybko wszystko. Musimy tak jeszcze z trzy rundki wygrać, cztery rundki. Nie no, żartuję. Wygramy sobie po prostu te. Tutaj to ja nawet czasu nie tracę. Jak widzę po prostu, co jest tam na środeczku, to... No chyba cię coś boli. No chyba cię coś boli. No przecież te stary geju! Ale ja nie, jak ja nienawidzę Edgarów. Dobra, gramy jeszcze raz. Robię tych czarnych emosów. Ale się kurde wkurzyłem, no że tutaj żadnego nie ma. Jakiegoś, jak po prostu będę grał w Shelly, jakiegoś spotka, no to full focus. No, to jest moja stara reakcja na to, że mnie pokonał ten, ten no skill. Edgar to jest taki no skill, widzowie, on jest taki ten. Jego same grajtki biorą po prostu takie. Takie macie taką krowę. Macie taką krowę, no i wiecie, pewnie, a pewnie gra Edgarem, nie? Albo taką Pam pewnie gra. No, na pewno gra Pam. No to jakiś kamper. Tutaj jakiś Poco. Myśli, że się podjara. O kurde.
No nie! Dobra, widzowie, to jest taki czarny, on jest taki czarny. Nie wierzę, dobra. Spoko, to jest jednak krowa. Znaczy, Edgar jest większą. Edgar jest czarną krową. Tak się wkurzyłem, po prostu proszę Edgar, proszę Edgar. No nie.
Let's do this.
No tak, Shelly. Duszę i matkę, duszę i starą. Jak jeszcze raz spotkam, to ult, full focus i po prostu w twarz takie limo dostanie. Dobra. Po prostu te Shelly to szkoda, bo wszystkie Shelly są takie głupie, po prostu takie tępe. No, spróbuj. No. Waruj. Chodź tu, chodź, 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 chodź. Chodź. No właśnie. Coś jeszcze chcesz załatwić? No właśnie. Więc mi tutaj nie podskakuj, ty parówo.
Fantastico!
Mm, Boże, i tak jeszcze czekać na tego ostatniego. I tak wiadomo, że przegra. No wyłaź. Boże. Nie wiem, chyba krzaki czyszczę po prostu. Krzaki. Krzak, krzak, o. Znalazł się Einstein. No teraz spróbuj ulta użyć. <laughs> Chyba wiem, co pójdzie na miniaturkę. Chyba wiem, co pójdzie na miniaturkę. Dobra, widzowie. Ale parówa. No to ja się z wami żegnam. Papa i cześć. Puu!